Korzystanie z windy w moim kompleksie apartamentów było przywilejem, na który nie każdy mógł sobie pozwolić. Zawsze wydawało mi się to dziwne, biorąc pod uwagę, że budynek miał trzynaście pięter. Już pierwszego dnia, kiedy wynająłem tu mieszkanie, powiedziano mi, że nie mogę korzystać z windy i że jest ona zarezerwowana dla specjalnych mieszkańców. Nie przesadzę pisząc, że za każdym razem, gdy musiałem wspiąć się na pięć pięter schodów do mojego mieszkania, kończyłem z zadyszką, przeklinając tego, kto stworzył tę pieprzoną regułę. I tak trwało to przez wiele wyczerpujących miesięcy. Aż pewnego dnia wręczono mi kopertę z informacją, że mogę z niej skorzystać. W kopercie był także klucz oraz dopisek, jak z niego korzystać. Podekscytowany, już następnego dnia udałem się w stronę wybawczej machiny. Ochroniarz budynku uśmiechnął się, kiedy mnie zobaczył i powiedział: Hej, przeczytaj to, zanim zaczniesz korzystać z windy, dobrze? Podał mi dokument zatytułowany Zasady korzystania z windy. Potrząsnąłem głową. Byłem już naprawdę zirytowany regulaminem tego budynku, ale postanowiłem nie robić zamieszania. Przyjrzałem się liście. W windzie nie mogą jechać jednocześnie więcej niż cztery osoby. Nie pozwól, aby ktokolwiek, kto nie otrzymał zgody na korzystanie z windy, jechał z tobą. W piątki od północy do trzeciej nie należy korzystać z windy. Do tej pory zasady wydawały się dość proste, ale potem zaczęło robić się dziwnie. Cztery. Kiedy korzystasz z windy sam, upewnij się, że patrzysz w przód. Czasami podczas samotnej jazdy windą światła mogą migotać i wyłączać się na kilka sekund. Po tym zdarzeniu możesz poczuć się tak, jakby ktoś stał za tobą. Możesz nawet poczuć czyjś oddech na swojej szyi. Kiedy tak się stanie, absolutnie nie wolno ci odwracać głowy. Patrz dalej w kierunku, w którym patrzyłeś. Odejdą, gdy tylko dojedziesz na swoje piętro. Pięć. Jeśli znajdziesz pieniądze na podłodze windy, które nie należą do ciebie, nie podnoś ich. Pieniądze są przeklęte. W najlepszym przypadku stracisz jedynie rękę.
Sześć. Ludzie urodzeni w marcu mogą czasami zobaczyć dziwnego mężczyznę bez oczu jadącego z nimi. Jest nieszkodliwy, chociaż ci, którzy go widzą, odczuwają ogromny strach. Siedem. W środowe wieczory z dachu windy może wyciekać krew. Polecamy w środy zabierać ze sobą parasol. Osiem. Czasami winda zatrzymuje się i otwiera na piętrze, które nie istnieje w tym budynku. Mówi się, że wygląda jak słabo oświetlony korytarz, który wydaje się ciągnąć w nieskończoność. W takim przypadku nie wychodź z windy. Nie ruszaj się, a drzwi same po jakimś czasie się zamkną. Dziewięć. Do windy na czwartym piętrze może wejść mężczyzna podający się za właściciela budynku. Zaproponuje ci filiżankę kawy. Nie pij jej, bez względu na to, jak przyjazny się wydaje. Dziesięć. W windzie nigdy nie gra muzyka. Jeśli usłyszysz kobiecy śpiew, natychmiast wysiądź z windy na następnym piętrze i nie wchodź do niej przez resztę dnia. Jeśli usłyszysz męski głos, zamknij oczy i nie otwieraj ich, dopóki nie usłyszysz otwierających się drzwi windy. Jeśli usłyszysz śpiew wielu głosów, naciśnij przycisk awaryjny. Jedenaście. Nie naciskaj wszystkich przycisków naraz. Jeśli to zrobisz, zatrzymasz się na korytarzu opisanym w zasadzie numer osiem, z wyjątkiem tego, że utkniesz tam, a winda nigdy nie zjedzie na dół. Jeśli tak się stanie, nie będziesz miał innego wyjścia, jak tylko przez nieskończoność iść naprzód. Dwanaście. We wtorki w windzie mogą pojawiać się węże. Dopóki nie nosisz czerwonych ubrań, nie zrobią nic, co mogłoby cię skrzywdzić. Trzynaście. Nigdy nie wychodź z windy na trzynastym piętrze. Jeśli tam mieszkasz, wysiądź na dwunastym i wejdź wyżej po schodach. Jeśli winda otworzy się na trzynastym piętrze, naciśnij przycisk i pojedź na inne piętro. Jeszcze raz spojrzałem na zasady i chciałem zapytać strażnika, czy to jakiś żart, ale już sobie poszedł. Byłem prawie pewien, że to kawał. Dopiero gdy winda ruszyła w górę. Ja byłem sam w środku. Światła zamigotały i poczułem, że ktoś za mną stoi.